Jestem dzisiaj w takich okolicznościach przyrody. Podzielę się z Wami, jak zawsze. Jestem w Zahutyniu. Działka 2 hektary. Podzielona na 4 działki. Można je oczywiście kupić osobno, ale po co? Skoro mamy tutaj drogę DK, mamy tutaj media, wszystkie prawie w drodze, kanalizacja, prąd, wodociąg po sąsiedzku, gaz też jest w drodze. No cóż, obecnie właściciel wystąpił o warunki zabudowy na tę działkę, także czekamy na decyzję z gminy. Jeżeli chodzi o drogę dojazdową, to jest tutaj droga gminna, ona obecnie jest nieprzejezdna, aczkolwiek alternatywą dla kupującego będzie dogadanie się przez obecnego właściciela z sąsiadami na udział w drodze. Jeszcze Was chwilę tutaj potrzymam, bez mojego gadania, żebyście zobaczyli, o jaką działkę tutaj tak naprawdę chodzi. Tutaj troszkę jest takiego zakrzaczenia delikatnego. Ono na lato się pewnie bardziej rozbuja, dlatego wiosna jest genialnym momentem na robienie relacji na żywo i zdjęć. I tutaj, słuchajcie, jest ta działeczka właśnie, o której rozmawiamy. Hektar 80. Tak to wygląda. Dosyć duża inwestycja dla potencjalnego inwestora. Działka prowadzi aż do drogi głównej, asfaltowej oczywiście. Pokażę Wam ten koniec, ponieważ jest to dosyć duży spadek też, więc ta końcówka ziemi będzie musiała zostać zatrzymana pod, nie wiem, zadrzewienie, jakie jest tutaj obecnie, zakrzaczenie. Jeszcze kiedyś mogłam tutaj wejść. I ostatni rzut na działeczkę. Trzymajcie się, miłego dzionka. Piękna pogoda. Pa, pa, pa.